To takie przefiltrowanie jakby z, z, mówi o, pe- o pewnym bogactwie tonalnym, bo może być bardzo dużo tych tonów pośrednich szarych, może być czerń, biel, jakby to, to jest in, inne działanie po prostu.
W najbliższy czwartek, czyli szesnastego października o godzinie osiemnastej w Galerii Oko znajdującej się w budynku B Krakowskiej Akademii odbędzie się wystawa Jana Bosaka, z którym miałam przyjemność przeprowadzić wywiad. Czy mógłby Pan pomóc w jakiś sposób, od czego zacząć, zwiedzając wystawę, na co zwrócić uwagę, gdzie, przy której pracy stanąć dłużej, przy której przejść albo połączyć jedną i drugą pracę ze sobą?
Mhm. Wydaje mi się, że jest zaaranżowana cała ta wystawa, że, że no siłą rzeczy wchodząc do obiektu, otwierając drzwi, mamy na wprost pewną grupę rysunków, które działają pewnymi ideogramy, piktogramy jako znaki. Wyodrębnione w, w pewnym procesie kreślarskim figury, oparte na być może niektóre na symetrii, niektóre na asymetrii, które stanowią jakby takie trochę taki, taki środek pewnego ołtarza głównego, czy, czy tryptyku, czy jak to, jak, jak to nazwać, tej, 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 tej planszy głównej na wprost. Mamy też plansze boczne, le, lewą ścianę i prawą ścianę i mamy jakby tutaj na tych ścianach bocznych mamy wnętrze i zewnętrze, czyli całość jest zbudowana w ten sposób, że mamy jakby pewne centrum i mamy zewnętrze, że możemy sobie wędrować po tej wystawie, oglądać ją jakby z, z wszystkich stron. I każda, każda, każdy ten, każda ta, ta ściana jest zbudowana z pięciu modułów, jeśli chodzi o, o te skrzydła boczne. I na każdym, na, na każdej ścianie jest jakby taka całość zawarta, że, że te grafiki w jakiś sposób są sobą, sobą skomponowane, zgrane. I, i generalnie jak patrzymy na całość, to to zaczyna z sobą jakby pe, pewien dialog prowadzić. Skomponowanie wystawy polega też na tym, według mnie, żeby zgrać z sobą w jakiś, w jakiś sposób te działania w czasie, bo one, to się działo w czasie wszystko, prawda? Powstawały prace na przestrzeni trzech lat, ale właściwie jak na nie patrzymy, to, to, to my nie wiemy. Jakbyśmy nie, nie widzieli podpisu, to my nie wiemy, że one powstawały. Jak, jak, nie możemy odczuć jakby czasu, bo, bo tutaj nie wiemy, co, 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 co było kiedy. Nie, to nie widać na pracach tego, prawda? Tylko to, to wiemy po podpisie, więc ma się wrażenie, że one powstawały w jakimś takim jednym wspólnym tyglu, prawda? Że one się jakby wykuwały w, w ogniu, prawda? Że to tak jak, jak, no bo ja też jestem z wykształcenia kowalem po, po liceum plastycznym rzeszowskim i po studiach pracowałem też swego czasu, to taka dygresja, przez rok w takiej kuźni tu w Krakowie, więc robiłem rzeczy w metalu, więc, więc jakby tutaj jest to porównanie, że to się wszystko jakby kuje na gorąco, to jest pewien żywioł, tak jak palenisko, jak, jak rozgrzana stal jest, jest, jest i, i narzędzia odpowiednie kształtują pe- pewną rzecz, to tak samo tutaj. Ma się wrażenie, że to gdzieś się zaczyna zazębiać i to właśnie skomponowanie wystawy to jest jeszcze jakby spotęgowanie tych działań swoich.
S R F Studenckie Radio Frycz.